Dziś, 8 lutego 2026 roku, byliśmy z Adasiem w Markach. Chciałam pokazać tam, gdzie spędziłam swoje pierwsze lata życia, czyli na Promiennej 8. Tutaj widać nasz balkon, okna mojego pokoju, kuchni i salonu. To jest ten środkowy balkon. Zielony dach, <laughs> który charakteryzował ten bloczek. A tutaj jest słynny murek, z którego spadłam na rowerze kiedyś, jak jeszcze jeździłam na czterech kółkach. No, ogólnie fajne miejsce. <laughs> Siu! Leci dron. A tutaj mamy z góry pokazaną łąkę, na której uczyłam się jeździć na rowerze. Nie wygląda teraz trochę jak łąka, bo są jakieś nowe osiedla na niej wybudowane, ale kiedyś tutaj wszędzie była łąka. Zresztą byliśmy na tej łące dzisiaj i zostało drzewo, na które się zawsze lubiłam wspinać. I mam przy nim zdjęcie. Adaś mi zrobił. To jest taki mini lasek, gdzie latały nietoperze i chrabąszcze. A za laskiem była piekarnia, do której chodziliśmy czasem. A w tym lasku pachniało mega bułkami, kajzerkami. Tych bloczków też nie było. Ulica. Lecę ulicą. I nadal ulica. I dalej ulica. <laughs> Tych bloków też nie było, jak tu mieszkałam. O matko, jaki zepsuty samochód. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Ulica. Nadal ulica. O, a teraz ta sama ulica, tylko z innej perspektywy. O, jakiś stary dom, którego pewnie właściciel nie zgodził się, żeby wybudowali blok na jego terenie. O, a tutaj z tym czerwonym dachem był sklep. Taki supermarket, można to tak nazwać. Gdzie kupowało się różne rzeczy. Ubranka dla lalek. Co my tu mamy? Jakieś kontenery kolorowe i bloki. Bloki też, tutaj też są bloki. Ale tu jest mój blok po lewej. A po prawej mieszka moja ciocia. Tylko nie pamiętam jej imienia. Chyba Stasia. Ale Staś to był na pewno jej mąż. A teraz lądujemy na naszej Hondziuni starej. I nie wiedzieliśmy, czy zapali, bo zostawiłam kluczyki w stacyjce i zapalone światła, jak to kręciliśmy. Miły dzionek. Fajnie Adaś nakręcił.